Witajcie ponownie w apteczce przeciwlękowej. Dzisiaj jestem w lesie i chcę Wam powiedzieć kilka słów na temat tego, czym jest lęk. Nie używając żadnych psychologicznych określeń, tylko mówiąc to takim prostym językiem dla każdego zrozumiałym, po to, żebyście tą świadomość w sobie mieli i po to, żebyście mogli dzięki temu przejmować sprawczość nad swoimi emocjami, nad swoim ciałem, nad, nad swoim byciem w życiu. Lęk dokładnie jest zakorkowaniem wyrażonych emocji. Kiedy jest zdrowy przepływ między nami a światem, czyli kiedy jesteśmy w życiu, życie cały czas nas do czegoś stymuluje, do przeżywania, do odczuwania, to się dzieje na nieświadomym poziomie, czyli w naszej podświadomości i nieświadomości i przebija się do naszej świadomości. To, co możemy robić, to jakby wyrazić to ekspresyjnie, czyli wejść w kontakt ze światem, z tym, co się w nas wygenerowało właśnie w efekcie tego kontaktu. Jeśli jest tak, że nie pozwalamy sobie z jakichś powodów wewnętrznych, osobistych, świadomych bądź nieświadomych, na tę ekspresję, bądź też mamy taką, taki komunikat ze świata, że nie możemy tego wyrażać, tych swoich uczuć, tego, co, co w nas, efekt jest tego taki, że może to się przejawić jako zakorkowanie, którego skutkiem będzie odczuwanie lęku, czyli taki rodzaj destabilizacji emocjonalnej i rozszczepienia w tych warstwach naszego istnienia, czyli tego połączenia, zerwanie między naszym ciałem, emocjami, intelektem, duszą. To wszystko zostaje wtedy jakby rozszczepione i porozdzielane. Wtedy trudno nam jakby być w pełni świadomym siebie. Inny skutek doświadczenia tego zakorkowania emocjonalnego to na przykład odczuwanie takich zakłóceń w ciele, czyli na przykład, nie wiem, bóli, dolegliwości, które nie mają podłoża fizjologicznego. Czyli na przykład, nie wiem, boli mnie bardzo łokieć albo kolano. Kiedy idę na badania i, i lekarze to oglądają, nie wiem, robiąc U S G, opukując, wykorzystując cały swój arsenał wiedzy i umiejętności i mówią, e, słuchaj, tobie nic nie dolega tak naprawdę. A ja wiem, że ja czuję ten ból i on jest, nie jest iluzją, on jest do, dosłownie moim doświadczeniem i moim odczuwaniem. To prawdopodobnie jest tak, że masz tutaj e, do, Że to jest właśnie ta, taki rodzaj zatrzymania jakiej, jakiejś ekspresji emocji. Z psychologicznego, z psychobiologicznego punktu widzenia powiedziałabym, twoje ciało rozwiązuje pewien konflikt emocjonalny. Inny skutek jeszcze doświadczenia zakorkowania emocjonalnego, jeżeli to jest na przykład złość, to jest to przeżycie nastroju depresyjnego. Powiedziałam delikatnie, nastroju depresyjnego, bo często to tak właśnie jest, że się lokujemy w takim dołku, ale też bardzo często jest to utknięcie w tym miejscu, czyli doświadczanie bezustannie takiego poczucia pustki, niemocy, bezradności. No, to nazywamy taką, taką czarną dziurą, która staje się naszą codziennością i, i to jest często no, bardzo trudne miejsce, z którego no, ma, ma, mamy problem, żeby się wygrzebać. Ale wracamy do lęku, czyli to, co chcę Wam przekazać. To bardzo ważne jest dla naszego zdrowia, żebyśmy wyrażali to, co czujemy na bieżąco. To jest mega ważne. Jednocześnie uznając, że mamy swoją historię życiową i w tej historii są zapisane informacje. Informacje o tym, jakie zachowania nasze są, by, były kiedyś w naszych środowiskach typu rodzina czy najbliższe otoczenie bezpieczne i akceptowalne, a jakie nie. I my z, tą, z tymi informacjami załadowanymi w naszym wnętrzu bezustannie funkcjonujemy. Więc to, co potrzebujemy robić, to obserwować też siebie, jak się zachowujemy. Ja często mówię o tym miejscu obserwatora wewnętrznego jako o strategicznym miejscu części naszej osobowości. Potrzebujemy to miejsce w sobie budować, bo ono pozwala nam zauważyć, jakie nasze, moje osobiste zachowania są y, destrukcyjne, czyli powodują, że ja ograniczam siebie, swoją ekspresję na przykład emocjonalną, a potem doświadczam, bo tak to już po prostu jest, tak jesteśmy skonstruowani, że każde nasze działanie przynosi pewien skutek i to ma dla mnie negatywny skutek, typu, że jeżeli nie wyrażam swoich uczuć, to na przykład w konsekwencji czuję się bezsilna, na przykład y, ktoś mnie zdenerwował, y, zrobił to po raz kolejny, czuję się wobec tej osoby bezradna, e, próbowałam już mówić wiele razy, że mi to nie pasuje, że, że nie podoba mi się to, ale ta osoba pozostaje nadal głucha na moje słowa. To efekt jest tego taki, że ja blokując wyrażanie złości w takiej większej ekspresji niż dotychczas, na przykład zaczynam odczuwać brak sił.
Nie chce mi się nic, nie mam ochoty wyjść, nie chce mi się rozmawiać z ludźmi, nie chce mi się robić nic dobrego dla siebie. I to jest taki przykład zatrzymanej ekspresji. W lęku najczęściej są to emocje wyrażone z wczesnych okresów naszego życia, niewyrażone z wczesnych okresów naszego życia, ale też na, jakby do, dokładamy bezustannie, będąc w życiu, to, co jest na bieżąco. Będąc cały czas w nieświadomym odtwarzaniu automatycznych zachowań. Więc, moi drodzy, apteczka jest właśnie po to, żebyśmy mogli lepiej siebie rozumieć i żebyśmy mogli prostymi ćwiczeniami, krok po kroku, odpuszczając oczekiwania, że będę jakoś te ćwiczenia wykonywał, albo będę już super rozumiała czy rozumiał to, co się ze mną dzieje, po prostu zacznę sobie pomagać. Bo to, co jest też charakterystyczne w zakłóceniu lękowym, to jest odczuwanie bezradności i utracenie poczucia sprawczości. Czyli zaczynam funkcjonować w takim czuciu siebie, że coś zarządza moim ciałem, coś mną kieruje. Nie mogę, nie wiem, zaprzestać, nie wiem, wpadać w panikę, płytko oddychać, a, a, ani też uciekać na przykład z relacji społecznych. Potrzebujemy z tym powoli, z dużą akceptacją, taką inaczej, z taką, jaką na ten moment jest dla nas możliwa, pracować. Do czego Was z całego serca zachęcam. I ta akcja, którą całym sercem wspieram, akcja widzialnej ręki, czyli pomagania sobie w takim wydaniu, po prostu mam to, co mam najlepszego, dzielę się tym, jest dla mnie super i z przyjemnością będę wrzucała kolejne filmiki każdego dnia z najprostszymi ćwiczeniami, które możesz zrobić w dowolnym miejscu, w którym jesteś. Po prostu coś dla siebie każdego dnia. Gwarantuję, pracując od lat, od wielu lat z ludźmi terapeutycznie, ale też bezustannie pracując nad sobą, gwarantuję sobą, że to działa i, i naprawdę możecie się lepiej poczuć. Czego serdecznie Wam życzę. Do zobaczenia w następnych odcinkach Apteczki Przeciwlękowej. Pozdrawiam.